Hejka wszystkim, z tej strony Pola Amelia. Dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem, na który mega się cieszę. Powiem Wam dzisiaj o tym, jak zacząć afirmować, medytować, manifestować i tak dalej, jak odmienić swoje życie, bo serio, ja Wam mówię to na moim przykładzie, że moje życie się naprawdę mega zmieniło. Od tego czasu, kiedy ja się zaczęłam wgłębiać w te wszystkie tematy związane z afirmacjami, manifestacjami i tak dalej. <laughs> I wiem, że dużo osób chce też się zagłębić w ten temat, ale nie wie jak i oto ja dzisiaj jestem tutaj, żeby Wam pomóc. <laughs> Staram się to wszystko wytłumaczyć jak najbardziej dokładnie. Mam nadzieję, że zrozumiecie to, że też już zaczniecie odmieniać swoje życie. Zaufajcie mi. I przepraszam za mój głos, bo jestem chora trochę. Możemy już zaczynać. <laughs> Zacznę od tego, że Ty sobie musisz uświadomić, że sposób, w jaki myślisz i mówisz do siebie i mówisz o sobie, ma mega duże znaczenie, dlatego że to są właśnie te afirmacje. To, co Ty sobie powtarzasz w głowie o sobie, to to utrwala się w Twojej podświadomości i wpływa na to, jak Ty siebie odbierasz. I to jest takie paliwo, którym zasilasz swoją samoocenę i ogólnie swoje poczucie własnej wartości, albo odejmujesz z tego paliwa. Nie <laughs> wiem, czy ta metafora moja poetycka ma sens, ale możecie albo pomóc swojej samoocenie i swojej pewności siebie przez te afirmacje, które wkładacie sobie do głowy, albo jej zaszkodzić, bo jeżeli mówicie sobie cały czas, o Boże, ale jestem brzydka, ale mam grube nogi i tak dalej, i tak dalej, to ten obraz siebie coraz bardziej Wam się utrwala w Waszej głowie, w Waszej podświadomości i zaczynacie tym żyć, jakby to była prawda, a często to nawet nie jest prawda. I to ma ogromny wpływ na Waszą pewność siebie, na Waszą samoocenę, na to, jak się ogólnie czujecie w ciągu dnia. To serio ma bardzo duże znaczenie. Afirmacje na początek, czyli jak tak naprawdę dobrać te afirmacje pod siebie, kiedy, w jaki sposób i tak dalej, i tak dalej. Weźcie sobie jakiś notes, jakiś pamiętnik albo kartkę, długopis, żeby po prostu napisać te zdania, te afirmacje i zastanów się nad takimi zdaniami, które najbardziej opisują to, czego potrzebujesz. Na przykład, jeżeli masz trochę za niską pewność siebie i chciałabyś ją ulepszyć, podnieść, to na przykład napisz sobie zdanie. Moja pewność siebie z dnia na dzień jest coraz wyższa, większa, większa, coraz większa i widzę tego efekty. Takie zdanie przykładowe. Chcesz być bardziej asertywna albo asertywny, to możesz napisać: znam swoją wartość, stawiam granice, umiem powiedzieć nie. Musicie się zastanowić nad tym, co do Was pasuje, bo wiadomo, że nie wszystko będzie do każdego pasować. Dlatego zastanówcie się, po prostu usiądźcie sobie i tak naprawdę to nie musi być 15 minut, nie musicie tego napisać, możecie, jak wpadnie Wam to do głowy, to zapisywać tam i po prostu musicie słuchać siebie, musicie wiedzieć, co będzie właśnie dobre dla Was. Ale takie neutralne dosyć, które ja polecam, to na przykład jestem silna, pewna siebie, jestem piękna, jestem ambitna, przyciągam do siebie dobrych ludzi, zawsze dążę do celu i tak dalej, i tak dalej. Takie właśnie pozytywne zdania o sobie. I chodzi w tym o to, że to nie musi być do końca prawda. Piszcie po prostu tak, jakbyście chciały być, czyli na przykład chcesz być właśnie silniejsza, bardziej pewna siebie, to pisz: jestem pewna siebie. Możesz to napisać w taki sposób, możesz to napisać w taki sposób, że jestem coraz silniejsza z dnia na dzień, coraz bardziej pewna siebie i tak dalej. I ktoś może powiedzieć, że tak, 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 to są tylko takie słowa, które sobie wypowiem tak o i super, nic się nie zmieni. W ten sposób, powtarzając sobie te słowa w głowie albo na głos, programujemy nasz umysł, naszą podświadomość na myślenie w konkretny sposób i tak jest. <laughs> Jeżeli ty wyjdziesz z domu i będziesz sobie mówić, Boże, ale mam dzisiaj okropną cerę, ty się będziesz skupiać tylko na tym, że masz okropną cerę, mimo że nawet pewnie nie masz okropnej cery, ale w twojej głowie masz i wyobrażasz sobie, że wyglądasz nie wiadomo jak strasznie, że jesteś cała czerwona, a tak naprawdę to nawet tak nie wyglądasz, ale to wpływa na twoją psychikę i przez to na przykład unikasz kontaktu wzrokowego z ludźmi i to wpływa na mega duże rzeczy, dlatego polecam przed wyjściem na przykład powtórzyć sobie 15 razy przed lustrem, że mam idealną cerę, mam idealną cerę. Później wyjdziesz i nie będziesz już cały czas o tym myśleć. Przynajmniej spróbujcie. <laughs> Jeżeli też chodzi o afirmacje, to możecie słuchać ich na YouTubie. Bardzo polecam afirmacje od Ani Aftowicz. Wyświetlę Wam tutaj takie afirmacje, które bardzo lubię. I możecie sobie po prostu założyć słuchawki, gotować, sprzątać, malować się, robić cokolwiek. Wasza podświadomość, wasz mózg i tak słucha. Polecam rano słuchać takich afirmacji albo przed jakimś wyjściem. Ogólnie, jeżeli wy sobie chcecie z tego słuchać, możecie nawet 5 razy dziennie słuchać tego. Wpływa na podświadomość mega. Jeżeli chcecie podnieść swoją pewność siebie, to możecie przesłuchać przed jakimś wyjściem. Tak naprawdę kiedy chcecie i gdzie chcecie, it doesn't matter. Ale jeśli chodzi o czas, to najlepiej, największa taka tendencja podświadomości na łapanie informacji, że tak powiem, jest od razu po przebudzeniu się i przed zaśnięciem. Dlatego ja właśnie nawet często jak jeszcze nie wyjdę z łóżka, to sobie włączam te afirmacje albo po prostu biorę pamiętnik i sobie czytam, które ja sobie napisałam. Uwierzcie mi, to jest świetne. Jeśli chodzi o manifestację, to jest po prostu to, czego ty chcesz, co chcesz osiągnąć, co chcesz dostać, co chciałabyś, żeby się spełniło. To jest też rodzaj afirmacji, bo jakby też to wygłaszasz albo też o tym myślisz. Też możesz zapisywać właśnie manifestacje. Nie musisz, możesz sobie po prostu o tym myśleć. I istnieją właśnie afirmacje i medytacje wyrażane słowem, myślą, uczuciem i czynem. I możecie po prostu myśleć o tym razy w ciągu dnia, że chcecie dostać to i to, że chcecie być tacy i tacy. To się wszystko łączy, manifestacje i afirmacje. Możecie też mówić i odczuwać emocje i uczucia ogólnie w sobie.
Takie, jakby to już się stało, jakby już tak było, jakbyście już coś dostali, coś osiągnęli i tak dalej. I właśnie bardzo efektywną metodą manifestacji jest wizualizacja, czyli tak, widzicie obraz w głowie tego, co by się stało, słyszycie. Ogólnie zaangażujcie jak najwięcej zmysłów. Chcecie dostać auto. Bakłażan się zrobił. <laughs> Chwilkę. Już jestem. <laughs> No i tak, jeżeli chcecie dostać na przykład auto wymarzone, to pomyślcie sobie o tym, jak już siedzicie za tą kierownicą, już czujcie, <laughs> się zmęczyłam. Poczujcie tak rękami kierownicę. Ogólnie zaangażujcie jak najwięcej zmysłów w to. Możecie sobie pomyśleć, że ktoś Wam gratuluje już tego auta, albo gratuluje Wam jakichś zarobionych pieniędzy, jakiegoś sukcesu. Myślcie o tej manifestacji, jakby to już się stało. <coughs> Umieram. Jeśli chodzi o to, jak często manifestować, to ja na przykład mam taką rutynę, że rano 30 minut i wieczorem 30 minut. Ogólnie poświęcam na łącznie afirmacje, manifestacje i medytację. Około 15 minut rano i wieczorem na medytację i tak około 10 minut na afirmację i tak 5 minut na manifestację. Coś w tym stylu. <laughs> W tym chodzi o to, żeby właśnie dużo myśleć o czymś, wierzyć, że to się stanie i też oczywiście dołączać do tego działania. Intencja plus działanie to jest najlepszy sposób na osiągnięcie tego celu. Też ważna jest precyzja w manifestacjach, że na przykład mówicie sobie, że znajdę pracę do końca października tego roku. <laughs> Tak. Zdam prawo jazdy za drugim razem. To znaczy znajdę pracę, w której będę zarabiać 5000. Chodzi o precyzję. Określenie w czasie jest ważne. Na przykład w ciągu 3 miesięcy coś tam, coś tam, coś tam. Musisz też być pewny tego, że coś się stanie, dlatego że jeżeli ty nie będziesz tak w to do końca wierzyć, będziesz powtarzać sobie no, no, znajdę pracę do końca października, ale nie wiem, czy się uda, zobaczymy. Wtedy to nie jest na tyle silne, żeby to faktycznie się stało i musicie zaufać wszechświatowi, że to faktycznie dostaniecie i uwierzyć w to. Jeśli chodzi o medytację, to ja mam całą playlistę z medytacjami. Tam mam medytację produktywności, przed snem, medytację na pewność siebie, na self-love. Ogólnie jest mega, mega dużo tego w internecie. Większość jest medytacji po angielsku, ale po polsku też jest sporo. Jeżeli chodzi o takie kanały z Polski, które polecam, to tutaj Wam je wyświetlę. To jest Małgosia Mostowska, Ania Aftowicz, ona też ma super afirmacje, właśnie mówiłam o nich na początku. Bartek Indygo, kanał Chodź na Słówko. Z zagranicznych to kanał Great Meditation, to jest najlepszy kanał. Polecam to z całego serca. Oni codziennie dodają medytacje i mają ich mega dużo. Serio, co tak naprawdę chcielibyście, to oni tam mają.
Obczajcie sobie ich. I jeśli chodzi o to, kiedy medytować, to tak samo możecie wieczorem, możecie rano, możecie i wieczorem, i rano, tak naprawdę jak chcecie, ale polecam bardzo medytować przed snem. Jakość snu, kiedy ja medytuję, jest tu, kiedy nie medytuję, jest tu, serio. Jeszcze bardzo ważnym aspektem tego wszystkiego, ogólnie afirmacji, medytacji, całego tego rozwoju, jest poczucie wdzięczności za tak naprawdę wszystko. Zaczynając od rana, możesz być wdzięczny za to, że masz dobre śniadanie, możesz zjeść, za to, że się w ogóle obudziłeś, bo tak naprawdę nie każdy miał taką szansę. Możesz być wdzięczny za to, że masz dach nad głową, ogólnie za takie podstawowe rzeczy, za im większą ilość rzeczy, im większa będzie ilość rzeczy, za które ty jesteś wdzięczny, to wszechświat jakby będzie dawać więcej rzeczy, za które możesz być wdzięczny. Wiecie, na początku się zapomina o tym, że miałam czuć się wdzięczna za to, za to, ale później jak już się do tego przyzwyczaicie i sobie będziecie myśleć, że jestem wdzięczna za to, że świeci słońce, będziecie myśleć o wszystkich takich rzeczach jako o czymś takim dobrym. Nawet jakieś złe doświadczenia, tak naprawdę one są zawsze po coś i myślisz sobie, że o Boże, czemu tak się stało, ale popełniłaś na przykład jakiś błąd, żeby następnym razem nie popełnić tego samego błędu. To jest po coś, to jest doświadczenie. Wyciągasz z tego jakieś wnioski na przyszłość. I wydaje mi się, że w miarę w takim skrócie opowiedziałam, o co w tym wszystkim chodzi. Mam nadzieję, że Wam się przyda ten filmik i że zrozumieliście jak najwięcej, bo zależało mi na tym, żeby przekazać to jak najdokładniej i jak najmniej skomplikowanie. Dlatego mam nadzieję, że mi się udało. <laughs> I dajcie znać, czy chcielibyście jeszcze zobaczyć jakiś filmik też związany z tą tematyką. I jeszcze jakiś, albo jeżeli macie jakieś pytania, to oczywiście piszcie mi w komentarzach, albo na Instagramie, wbijajcie na mojego Instagrama. I do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!